Hej, jestem Li i w tym odcinku, no inaczej powiem, ten odcinek ja poprowadzę, ponieważ moja najlepsza przyjaciółka Biedroneczka jest chora. I witam Was w odcinku oprócz tego już drugim z serii Zrób to sam dla L P S. W tym odcinku pokażę Wam, jak zrobić własnoręcznie magnes na lodówkę z Littlest Pet Shop. Zaczynajmy. Będzie nam potrzebna dowolna kartka jakiegoś papieru. W moim, e, w moim po prostu projekcie będzie to jasno niebieska, to będzie idealnie kontrastować z nietoperzem. Będzie oczywiście potrzebny nam byle jaki magnes. W moim przypadku jest to taki. Ops. Nożyczki, długopis, ołówek lub jakieś pisadełko, klej oraz dowolny obrazek lub naklejka Littlest Pet Shop. W moim przypadku jest to właśnie ten nietoperek, którego rysowałam ostatnio na lekcji historii. Zaczynajmy. Pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, jest to zrobienie, pokrycie naszego magnesu. Musimy obrysować kształt naszego magnesu, no mniej więcej przynajmniej. Chyba wiecie, inaczej nie będzie zbyt równo pokryte. Następnie go wycinamy. Więc wycięłam już naszą główkę nietoperka oraz to, co wycięłam, już obkleiłam tym nasz magnes. Bierzemy znowu nasz klej oraz główkę. Główkę obklejamy z tyłu. Bierzemy ją i przyklejamy w dowolnym miejscu na naszym magnesie. Magnes już jest gotowy. Możecie go ozdobić także jakimiś innymi naklejkami typu gwiazdki lub po prostu go najzwyczajniej popisać. To już tyle w tym odcinku. Pa!
Stop, stop, stop! Ja zapomniałam coś przekazać. O, jeżeli film się spodobał, to daj lajka, proszę cię. To wiele dla mnie znaczy. Pa!